Jest to ogromne wydarzenie, którego po prostu nie możemy przecenić. Nadajemy tytuły doktora honoris causa, ale tym razem jest to w hierarchii Kościoła katolickiego druga osoba po Ojcu Świętym. Jest sekretarzem stanu Stolicy Apostolskiej i kamerlingiem Świętego Kościoła Rzymskiego. Poza tym jest to osoba wybitna, jeśli idzie o badania naukowe, znawca prawa kościelnego, prawa publicznego, prawo konkordatowe, sprawy stosunki między Kościołem i państwem, wybitny znawca i prawa kanonicznego. Był w komisji, która opracowywała nowy kodeks prawa kanonicznego po tysiąc, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Poza tym doskonały duszpasterz, organizator, świetny organizator, no i udzielając się, buduje mosty, buduje jedność, zgodę.
Beh, anzitutto un grande atto di stima, di ammirazione per l'Università Cattolica di Lublino, che è sempre stata un punto fermo in tutte le vicende della storia, un punto fermo dal punto di vista intellettuale e una prova pubblica del coraggio della professione della fede.
Przyjeżdżam, ażeby wyrazić szacunek dla tego wielkiego uniwersytetu, który w ciągu już długiej historii był ważnym punktem odniesienia, jako ważny ośrodek intelektualny, ośrodek, w którym dawano świadectwo wierze także w sposób z niezmierną odwagą.
E io rendo omaggio all'Università Cattolica e sono contento di entrare un po' nel corpo dei professori di questa gloriosa Università Cattolica.
I przyjeżdżam po to, żeby oddać hołd i cieszę się jednocześnie, że w jakiś sposób mogę wejść do grona profesorów tego uniwersytetu.
Dziś Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego ma ogromny zaszczyt i honor wręczyć swoje najwyższe odznaczenie Wybitnej postaci Kościoła katolickiego, sekretarzowi stanu Stolicy Apostolskiej, kamerlingowi Świętego Kościoła Rzymskiego, wybitnemu naukowcy, badaczowi, znawcy prawa kościel-, kościelnego prawa publicznego, prawa konkordatowego, tego, który uczestniczył w reformie prawa kanonicz-, kodeksu prawa kanonicznego, arcybiskupa Vercelli, Genui, doświadczonego duszpasterza i świetnego organizatora, a zarazem człowieka, który ze szkoły świętego Jana Bosko wyniósł chyba wspaniałe poczucie humoru i zamiłowanie do piłki nożnej. Gorący kibic Juventusu Turyn. Proszę Państwa, witamy w naszych murach Jego Eminencję, księdza Tarcisio Kardynała Bertone.
Senat Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego na wniosek Rady Wydziału Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji z trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku nadaje tytuł doktora honoris causa Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego Jego Eminencji księdzu kardynałowi Tarcisio Bertone, sekretarzowi stanu Stolicy Apostolskiej i kamerlingowi Świętego Kościoła Rzymskiego. Poprzez nadanie tego tytułu Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego pragnie wyrazić szacunek i uznanie dla działalności Jego Eminencji księdza kardynała, który wniósł ogromny wkład w rozwój nauki prawa kanonicznego w czasie reformy kościelnej, kościelnego prawa publicznego ukierunkowanej wskazaniami Soboru Watykańskiego drugiego dotyczącymi relacji pomiędzy Kościołem katolickim a wspólnotami politycznymi międzynarodowymi. Jego Eminencja ksiądz kardynał przekazuje prawdy ewangeliczne w sposób jasny i zrozumiały dla współczesnego człowieka. W spotkaniach ze społecznościami różnych kultur i religii buduje mosty jedności i miłości między ludźmi.
Żyjąc na co dzień radością płynącą z głębokiej zażyłości z Bogiem, jest otwarty na świat, ukazując młodym nadzieję i radosne chrześcijaństwo.
O wygłoszenie laudacji prosimy księdza profesora Józefa Krukowskiego.
Najwyższą godność akademicką, jaką jest doktorat honoris causa, Katolicki Uniwersytet Lubelski nadaje osobom wielkim i wybitnym, biorąc pod uwagę ich osiągnięcia w działalności na rzecz dobra wspólnego, a jednocześnie osobom bliskim ze względu na dążenie do tych samych wartości uniwersalnych, ludzkich i chrześcijańskich zarazem, które słowem i czynem przekazywał ludziom Ojciec Święty Jan Paweł drugi Wielki. Taką właśnie osobą, jednocześnie wybitną i bliską nam, jest kardynał Tarcisio Bertone. Swoją pasterską troską kardynał Tarcisio Bertone ogarnia cały Kościół powszechny, pełniący swoją misję na całym globie ziemskim. Jednakże stosunkowo wiele uwagi poświęcił również Kościołowi w Polsce, dając wyraz swego uznania dla wkładu Kościoła w życie i kulturę narodu polskiego w tysiącletniej przeszłości i w budowaniu lepszej przyszłości.
In eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Tarsicium Sacra Romanae Ecclesiae Cardinalem Bertone, Secretarium Status et Sanctae Romanae Ecclesiae Camerarium, qui auctoritati Concilii Vaticani Secundi pares magna cum cura codici iuris canonici reformando operam dedit et ipsam disciplinam valde excoluit, qui quidem nostrorum temporum hominibus Evangelii precepta clare ac dilucide pronunciat, et item multis cum gentibus diverse institutionis ac religionis concrediens communionis directionisque pontes struit, qui vero in magna quotidie amicitia cum Deo vivens ipse in gaudio ingenuus vivit et spem atque hilarem fidem Christianam iuvenibus aperte ostendit.
E sententia Facultatis Iuris, Iuris Canonici et Administrationis a Senatu Academico comprobata iuris scientiarum doctoris honoris causa, nomen et dignitatem, iura et privilegia contunimus, in eiusque rei fidem hoc diploma sigillo maiore Catholicae Universitatis Lublinensis Ioannis Pauli Secundi, Sacratissimo Cordi Iesu dicate sanciendum curavimus. Lublini, die tricesima mensis aprilis, anno Domini bis millesimo nono. Eminenza, noi anche abbiamo un piccolo dono, ricordo dalla nostra università. Questo è miniatura del monumento, famoso monumento di Servo di Dio Giovanni Paolo secondo, è primate della Polonia.